Patrzcie, zobaczcie, to jest kotek, który jest u weterynarza, zobaczcie. Wyłożył się, łapkami tutaj przebiera. O, przebiera łapeczkami, ugniata, a my go tutaj miziamy. On się sam tak wyłożył, bo przed chwilą był.
Sam się mizia.
Natomiast jest bardzo, no jest no po prostu zakatarzony, ma zęby w tragicznym stanie, ale zaraz dostanie leki pierwsze. Dostanie też odrobaczenie, a jest przemiły, to mnie strasznie raduje. <laughs> Przemiły, ma śliczny pysio. Śliczny. Pufek, hej.
Ugniata.
Ugniata tutaj łapeczkami. Co za miłe kocisko, zobaczcie wszyscy, jakie miłe. No super kocisko. Ładna kiciunka. Zobaczcie, siedzimy z Kajem na kroplóweczce. Tu jest kroplóweczka, o. Bardzo jest grzeczny kotek, śliczny, taki kochany. Taki cudowny kiciuś, już dzisiaj nie gryzie. Dostał leki, poczuł się lepiej. Także będziemy mocno trzymać kciuki za niego, ale kurczę, zaczynam być dobrej myśli. Zjadł troszkę. Fajnie by się udało tego Kajusia uratować, nie? Fajnie by było. Cudownie by było, niuniek. Ślicznie, kochani. Oczko załzawione całe, widzicie, tak? Załzawione oczątki. <laughs> Kochany płotek. Musisz się przyzwyczaić do bycia gwiazdą, wiesz? No tak. Wróciłyśmy z Pufkiem i z Kajem od weta. Pufek jest cudnym kotem, cudnym. Ja jestem zakochana po uszy już w nim. Wszystko dał sobie zrobić. Widzieliście zresztą na tym filmiku, jak się po prostu przewrócił na boczek, ugniatał łapkami. No a teraz będzie jadł. Ja muszę go jeszcze chwilkę podtrzymać w klatce, żeby pokazał, że wie, do czego jest kuweta, no bo no nie chcę, żeby mi tu zasikał po prostu materacę. Czyli materac jeden, który mam. Także musi pokazać chłopczyk. No i cóż, dostał leki. Najgorsze to jest to, że ma zęby w tragicznym stanie, więc jak tylko będzie troszkę podleczony, no to te zęby trzeba u niego zrobić. Ale popatrzcie, zabrał się za jedzenie. A przede wszystkim jest przemiły. To jest dla mnie miód na serce, jest przemiły. Także następny złodziej serc nam rośnie.